Dzień dobry. Skorpion w ósemce. Skorpion jest w astrologii ósemką. Ósmy dom astrologiczny Skorpion. I mamy połączenie duchowości z fizycznością. Dwa aspekty tej struktury materii, można to tak nazwać. Taka kompletność absolutna, mamy harmonię między tym, co czuję, a to, jak się czuję. To, co czuję emocjonalnie i jak się czuję fizycznie. Tu jest zdecydowanie rozwój fizyczny i duchowy. Na to stawiamy tutaj akcent. I jak to idzie dalej? U Skorpiona. O tak. I znowu Skorpion. To jest ciekawe. Skorpion 3 razy pod rząd. No właśnie, czyli tutaj jest to szalenie ważne, żeby Skorpion zadbał jednocześnie o rozwój fizyczny, o ruch i o głowę, o rozwój duchowy, intelektualny. Dlatego, że tutaj mamy do czynienia z aspektem leczenia się. Bardzo szeroko rozumianego. To może być tak naprawdę przeczytanie jednego zdania w książce, który już dużo powie, już dużo rozjaśni i to już będzie uzdrawiające. Więc bardzo, <clears throat> bardzo szeroki kontekst. Skorpion. Tak, witalność. Witalność tutaj trzeba by to podreperować. Bo to jest na zasadzie uzupełniania zaległości, nadrabiania zaległości. Jeżeli intelektualnie jest rozwój na bardzo wysokim poziomie, no to trzeba zobaczyć, jak mój stan duchowy. Czy ja nie jestem zabiedzony duchowo, czy ja mam jakieś wypracowane swoje wartości. A jeżeli tu jest dobrze, to jak z moją fizycznością? Jak mój stan ciała? Czy jestem odpowiednio rozciągnięty? Czy mam elastyczność ruchów? Po prostu czy dbam o to ciało, o mięśnie, stawy, wszystko, całokształt. O, dieta. Jeżeli coś jest nie do końca tak, więc tutaj trzeba po prostu wyrównać sobie te poziomy.
Tak, bo jest temat, który przeszkadza. Jest tutaj ubytek. Jest tutaj coś na niższym poziomie niż powinien być. I pytanie, i teraz trzeba po prostu tylko sobie obmyśleć, jak do tego podejść. Czyli jeżeli chodzi o fizyczność, to ułożyć sobie jakiś ciekawy pod siebie plan ćwiczeń. Jeżeli chodzi o duchowość, to czy są jakieś aspekty duchowości, którymi chciałbym się zająć? Jeżeli tak, no to jazda, internet, książki i zagłębiam temat. Jeżeli to jest rozwój taki intelektualny, aczkolwiek ten duchowy się łączy z intelektualnym, bo nakarmiony duch to nakarmiony umysł. Natomiast jeżeli tutaj rozpatrujemy wyłącznie tak oddzielnie i jesteśmy w aspekcie czysto intelektualnym, to być może jakieś braki w wykształceniu, może chciałbym jakąś dziedzinę poznać, zdobyć z niej dyplom, jakieś uprawnienia, licencje itd., itd. Tak więc tutaj patrzymy na to bardziej, co nie domaga, co nie jest jakieś takie satysfakcjonujące w moim życiu. I pracujemy nad tym. Ale tutaj dobry plan by się przydał. Tutaj trzeba mieć plan, żeby też to poszło, żeby to się motywacja utrzymała, więc na początku może tak delikatniej, a później z czasem w te plany Skorpion tutaj się wdroży. Tylko to. Tylko tyle u Państwa. Bo tutaj jest ważna ta harmonia pomiędzy ciałem a duchem. Po prostu jest niezdrowe, że pakuje energię ciągle w jeden aspekt, na przykład intelektualny, a fizyczność zdycha. No więc tutaj, no bo to i tak wpłynie na intelekt, na ducha. Także to i tak wszystko ma wpływ na siebie. Mhm. U Skorpiona bardziej, gdyby tak nazwać, przywołać jeden z którychś wymienionych przeze mnie aspektów, to byłoby to raczej intelektualne. Czyli uzupełnianie sobie wiedzy, te wszystkie dyplomy i tak dalej. Jest bardziej w tę stronę.
Skorpion. O tak, przydałoby się. Przydałoby się tutaj. W ogóle ta wiedza, ta intelektualna wiedza, która by, wykształcenie, krótko mówiąc, ono by mnie tutaj najbardziej podleczyło. Jakoś tak sterapeutyzowało wręcz. Tak, bo tak, ja mam w ogóle do siebie pretensje. Ja samego siebie tak biczuję, że no kiedyś nie było czasu, nie było możliwości czy ochoty, pieniędzy na to, żeby zdobyć wykształcenie. A teraz może jest trochę lepiej, może teraz mógłbym sobie czy zacząć odkładać chociażby na to, żeby popracować nad swoim poziomem edukacji, bo widzę, że coś jest nie tak, widzę, że mi to przeszkadza, gryzie mnie temat, krótko mówiąc. Dlaczego nie uzupełnić? A pokazuje się to raczej pozytywnie, żeby się tak nie skreślać. I bardzo ważna rzecz, żeby nie myśleć o sobie, a ja jestem za głupi na wiedzę. Że ja się nie nadaję, że ja się nigdy nie nauczę, ja nigdy nie opanuję matematyki na studiach. Ja nigdy nie osiągnę tej wiedzy przykładowo bardzo z ogrodnictwa, ponieważ mylą mi się różne rodzaje roślin czy gleb. I nie wiem, którą roślinę w którą glebę mam posadzić, bo żeby mi dobrze wyrosła. To jest taka rzecz, że trzeba no, bardziej to poznać, ale nie skreślać się. Tutaj wyłączyć te emocje, czyli liczyć się z samym faktem, że coś mi przeszkadza i jak mogę to naprawić, a nie, że ja tak napędzony tymi emocjami tutaj się zniechęcam, ponieważ te emocje mnie spalają, czyli ja narzekający na to, że nie mogę sobie z czymś poradzić, to mnie spala i na to idzie energia, więc już potem nie będzie energii na realizowanie tego. No bo już energia się wyczerpała i ja już nie mam motywacji, nie mam ochoty, nie mam nastroju. Więc tutaj nie, to patrzymy, co nie domaga i jak mogę to naprawić. Raczej skupić się na stanie faktycznym, aniżeli pławieniu się w emocjach, które temu towarzyszą i które się z tym kojarzą. Znowu skorpion. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy.
5 razy skorpion. Więc naprawdę tutaj jesteś na rzeczy. No i skorpion to jest też głębia, więc bardzo tutaj trzeba się też postarać o to, żeby ta wiedza była no, taka solidna. W imię zasady rasa dobrze. Nie bawić się, nie tańczyć wokół swojej niemocy i że ja się nie nadaję, ja się nie nadaję. No bo wtedy to jest samospełniająca się wróżba. Bo tak naprawdę tutaj już nie ma nad czym się zastanawiać. Cel jest wiadomy. Moje wykształcenie, które mi się nie podoba, które mnie nie zadowala. Wiem, że mogę więcej, więc niech wycisnę z siebie maksimum potencjału, jeżeli chodzi o edukację, o moje wykształcenie. Tak, tak, dokładnie tak. Dlatego, że to jest taki powód moich największych kompleksów. Ja jestem cholernie zawstydzony. I w towarzystwie wolę nie gadać o tym, kto co studiuje, kto jakie ma wykształcenie, kto w jaki sposób zarabia, ponieważ ma takie, a nie inne wykształcenie. Najgorsze, co tutaj jest, to porównywanie się. Skorpionie kochany, nie patrz na innych, nie patrz na ten zewnętrzny aspekt. Tracisz na to energię. Kumuluj swoją energię na siebie. Nie ma nic gorszego jak porównywanie się. Więc tego nie rób. A jest jeszcze o wiele więcej rzeczy do odkrycia niż ci się wydaje. I tak naprawdę tak, sam teraz takie w ramach pocieszenia, bo tutaj aż się prosi powiedzieć, że sam proces zdobywania tego wykształcenia będzie o wiele łatwiejszy niż się Skorpionowi wydaje. To będzie o wiele prostsze. Bo to jest nasze subiektywne, to są nasze subiektywne odczucia, czyli te emocje, które powinny zostać wyłączone w tym wszystkim. Czyli liczy się moje działanie, a nie jak ja się czuję wobec tego działania. Jak ja się czuję, że mam się.
zdobyć na to, że mam zacząć pracować, że mam zacząć zdobywać wykształcenie, tak, no, pracować nad wykształceniem. I tu jest pokazane, to ci przyjdzie o wiele szybciej. Kwestia to jest wdrożenie się. Ale trzeba zacząć. Ale bez emocji. Bez emocji. Czyli taki wyrównany poziom, punkt zero tak zwany. No i emocje. Emocje, emocje, emocje. Cały czas emocje wszystko psują. Emocje wchodzą w dyskusję. Emocje próbują przekonać, że tutaj jeszcze są jakieś rzeczy do negocjacji, ale nie ma już o czym negocjować. Nie ma już tematów do obrabiania, bo tutaj już trzeba tylko zacząć się wdrażać powoli. Na początek powoli, żeby nie spalić sobie tej motywacji. No więc to jest to. Emocje domagają się dyskusji, ale nie ma już o czym. Dyskusja. Nie. Nie, nie, nie. To już jest działanie. Dziękuję.